Siemaneczko, pozdrawiam wszystkich na moim kanale. Jest to mój pierwszy filmik, który w zasadzie uważam za bardzo ważny, z tego względu, że jest to pewna wiadomość dla osób, która cierpi na niedoczynność tarczycy zespołem Hashimoto. Również może być to dla osób ze zwykłą chorobą niedoczynności tarczycy, jak również nadczynności, tak? Wiem, że ta choroba dotyczy wielu milionów Polaków. Jest to bardzo uciążliwa choroba, przez którą naprawdę odcinamy się praktycznie od wszystkiego, od wszystkiego. Ja osobiście zakładam ten kanał z tego względu, że ciężko mi jest wyjść nawet z domu, ciężko mi komunikować się z innymi, po prostu porozmawiać się. Jest to dla mnie naprawdę super, mega ciężki temat. I uwierzcie mi, że to nie jest dla mnie łatwe. Ale chciałabym się podzielić pewną rzeczą. Chciałabym Państwu coś doradzić ze swojego doświadczenia. Choruję, powiem tak, choruję na tą chorobę już ponad 8 lat i z mojego doświadczenia zauważyłam po prostu i poczułam, że dwa suplementy, tylko dwa takie suplementy, które dołączyłam do swojej diety, bardzo pomogły mi w metabolizmie, pomogły mi oczywiście ogólnie w wyglądzie, tak? Chodzi o włosy, chodzi o paznokcie, ale również w pewien sposób te dwa suplementy bardzo mi ożywiły. Są to skrzypowita i witamina D3. Te dwa suplementy, które dołączam sobie do mojej diety, bardzo mi pomagają i bardzo bym Państwa zachęcała do spróbowania, chociaż zrobienia sobie takiej kuracji, chociaż 2 tygodni, tak? Żeby dołączyć sobie po prostu te dwa suplementy. Będą się Państwo czuli mniej rozkojarzeni, będą Państwo mieli więcej energii do działania, tak? Do codziennych jakichś tam naszych spraw. Pracujemy oczywiście, zajmujemy się dziećmi, domem, my czujemy się po prostu źle, nam się nic nie chce. I te osoby, które na to nie chorują, po prostu patrzą na nas jak na dziwną głowę, po prostu no nie masz takiej werwy, nie masz tej po prostu energii, nie chce ci się, po prostu ci się nie chce. Po zażywaniu tych leków Jest duża różnica, naprawdę jest duża różnica i zachęcam Państwa do brania. Także mój kanał nie będzie na temat chorób wenerycznych, bo nie chcę o tym dużo rozmawiać, bo nie wszyscy chcą to słuchać, tak? Ale zachęcam i do zobaczenia.